Pojedyncza. Fajne linie. Ole, grubo. Tam byliście tak? w tym mieszkaniu. Tutaj byliśmy w tym mieszkaniu. No. Tak, ja już nie byłem poinformować, wyprowadziła ta pani te wyprowadziła. dzieci. Tak, tak, tak. I zaraz wypomnę wbiegliście tam na górę. Tak, to było to mieszkanie, co Tak, my... tutaj, no. no.